Hej, witajcie, z tej strony Diablikus i kontynuujemy naszą serię i... Kontynuujemy naszą serię z Benatena i jedziemy dalej. Piąta część. Kułem czas na piątą misję. Bez jaj! Wow, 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 wow! Nie, nie, on nie przewodzi prądu, zapomniałem. Jak to bydle zabić? Czteroręki, jedziesz. To, że nie przewodzisz prądu, nie znaczy, że ci nie pokonam! Oj! Czyżby Infero był lepszy? Au! Wow! Dawaj! Dziki! Wow, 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 to będzie ciężka misja, nawet trochę czuję. Dzisiaj pokonamy z tego bossa i leć. I to będzie tyle na razie w tym odcinku, i będzie króciutki odcinek. O kurwa, on mi jebnął i to mocno, ej! What the fuck? Kurwa, pojebało go. No chyba cię boli coś, ty bossie. What the fuck? Już jak go bić. Nie! Kurwa, nie, nie, to jest, to jest za boss w ogóle. Ludzie, trzymajcie mnie. To jest chyba praniec jakiś. Dobra, giniesz już. Kończymy z tobą! Żegnaj, ty bosie rypany! E? Tak jest! Level complete. Dobrze, więc moi drodzy, to by było... Co kliknąłem znowu? Locket? Co ja zrobiłem? To czekajcie chwilę. Aha, może coś kogoś blokowywać? Czy ludzie, co to jest? Upgrade charakter. Ja bym chciał odblokować, może nie wiem. O. Start, upgrade, locket, o. Co tu chodzi? Dobrze, tu mamy kolejną część. No i tu mamy następne takie ten. Dobrze, więc tak. Pokazaliśmy naszego bossa, więc to będzie na tyle. Ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania. Jeżeli odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę i do zobaczenia w następnych odcinkach Benatena. Hej!